Cześć! Pierwszy test dynamiczny, nowe 1.33. Po pierwsze, ile miejsca potrzebuję, żeby nią zawrócić? Widzicie? Jest zwrotna. Po drugie, jak ze stabilnością? Zobaczmy. Nieźle. To są zabawy, które znamy z poprzedniego modelu. Zawsze nam się to sprawdzało. Kiedyś dynamicznie Michał bawił się też w wersji takiej, że łyżka była napełniona materiałem i to da się zrobić. Bez żadnego problemu. Jak widzicie, jazda plus hydraulika. Oczywiście on tam się musi powyginać troszkę w tej kabince. Ale pamiętajmy, według katalogu ta maszyna ma statycznie podnieść 1400, a pojechać ma z toną. 2 tony mamy w łyżce. No to zobaczmy, 1,5 tony paleta kostki. W standardowej wersji najczęściej oferowanej, oczywiście nie liczcie na rozładunek, załadunek na samochód, do tego trzeba by ją troszkę dociążyć. Ale przestawienie palety, przejechanie, rozwózka palet na placu budowy, to nie stanowi dla nas żadnego problemu. Musicie też pamiętać, że wszystko zależy od wideł. My to mamy dość ciężkie widły. Jak widzicie, jest lepiej niż dobrze.